Tańszy, bardziej soczysty, bardziej chrupiący i lepszy. Czego chcieć więcej? Jeżeli nie wiesz, co zrobić na święta bądź obiad, mam dla Ciebie szybki, łatwy i tani przepis. Po prostu upiecz kurczaka. Zanim zaczniemy, nie musisz myć kurczaka, nie pomoże Ci to usunąć żadnych bakterii. Ustaw kurczaka w pionowej pozycji. Po pierwsze, musimy przyprawić go w środku. Dzięki temu wszystkie soki wypływające z kurczaka będą przyprawione. Więc weź porządną ilość soli i oprócz cały środek. Teraz najważniejsza część, nadziewanie. Ja wybrałam do tego cytrynę, cebulę, por i parę świeżych ziół. Wszystkie składniki muszą być porządnie upakowane. Wciśnij je do każdej wolnej przestrzeni, dzięki temu nasz kurczak będzie miał pełny kształt. Ostatecznie świeże zioła. Ja używam pietruszki, bazylii i rozmarynu. Postaraj się włożyć jak najwięcej jak możesz. Teraz możesz zauważyć, jak pełnego kształtu nabrał nasz kurczak. Teraz, gdy nasz kurczak jest nadziany, możemy zabrać się za przyprawienie go od zewnątrz. Moim sekretnym składnikiem jest żółtko z jednego jajka. Dzięki temu nasze przyprawy przykleją się do kurczaka i uzyskamy piękny, złoty kolor. Więc weź swój pędzel i pokaż mu trochę miłości. Nie oszczędzaj na jajku. Chcemy, aby nasze przyprawy porządnie się przykleiły. I pamiętaj, aby pokryć całą powierzchnię, również pomiędzy skrzydełkami. Chcemy, aby nasz kurczak był równomiernie przyprawiony. Im więcej miłości zainwestujesz teraz, tym lepszy efekt uzyskasz. Kiedy cały kurczak jest pokryty jajkiem, nie marnuj więcej czasu i zabierz się za przyprawy. Mój miks przypraw jest bardzo prosty. Najpierw wymieszaj z sobą wędzoną paprykę oraz świeżo mielony pieprz. Posyp kurczaka przyprawami i nie zapomnij o trudno dostępnych przestrzeniach. Chcemy uzyskać równomiernie przyprawionego kurczaka, aby każdy gryz był pełen smaku. I ostatni składnik, sól cytrynowa. Upewnij się, że sól jest równomiernie rozprowadzona. Ten dotyk cytrusa będzie punktem kulminacyjnym, gdy kurczak trafi na stół. Okej, czas, aby związać naszego przyjaciela. Weź sznurek rzeźniczy i zacznij od góry, podążając po bokach. Następnie pod spodem podudzi, zapętlij dookoła i zwiąż. Upewnij się, że sznurek jest związany nie za ciasno. Nie chcemy, aby przeciął nam naszą piękną skórę. Odetnij nadmiar sznurka i jesteśmy już w drodze do piekarnika. Jak możesz zauważyć, mój kurczak jest na ruszcie. W ten sposób mam pewność, że będzie się piekł równomiernie. Również pozycja w piekarniku jest ważna. Kurczak powinien być w samym centrum, w horyzontalnej pozycji. Do zobaczenia za godzinę! Nasz kurczak idzie do piekarnika na godzinę na dwieście pięć stopni Celsjusza.
Oto jest nasz efekt końcowy. I moment, moment, zanim zaczniesz kroić, pozostaw go na dziesięć minut, aby odpoczął. Ja lubię serwować kurczaka w całości, ale jeśli ty nie lubisz lizać palcy, pokażę ci, jak profesjonalnie go porcjować. Po pierwsze, musimy usunąć nóżki. Odchyl nogę i z czubkiem noża na desce przekrój. Powtórz dokładnie tą samą czynność na drugiej stronie i użyj trochę siły, jeśli potrzeba. Odwróć kurczaka. Teraz możesz zauważyć górną część kości piersiowej. Przetnij wzdłuż kości i sprawdź, czy jesteś wystarczająco blisko. Wbij nóż i przetnij przez środek mostka. Zobacz, jak soczysty ten kurczak jest. Jedyne, co pozostało do zrobienia, jest odseparowanie piersi kurczaka. Postaraj się to zrobić jak najbliżej korpusu. Powtórz dokładnie tą samą czynność po drugiej stronie. Postaraj się poczuć komfortowo z nożem. Zaufaj mi, im więcej kroisz, tym większe doświadczenie nabywasz. To jest wszystko, co zostało z naszego kurczaka. Możesz z tego ugotować pyszny rosół. Okej, dlaczego kupiłbyś kurczaka, który siedzi kilka godzin pod lampą ogrzewającą, skoro jest to takie proste do zrobienia w domu? Więc zjedz tego kurczaka sam lub podziel się z rodziną. Powiedz im, aby zasubskrybowali, dali mi like, tak jak ty zrobiłeś. I mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym.
And watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're